Czy patrząc na te zdjęcia, nie masz wrażenia, że zaraz coś się stanie? Na przykład ten budynek zaraz się zawali, albo ta kawa zaraz spadnie. Takie wrażenia można w bardzo prosty sposób wyrazić w języku japońskim, stosując konstrukcję sodes. A oprócz tego pokażę Ci jeszcze trzy inne, czyli łącznie cztery zastosowania konstrukcji sodes, które Japończycy używają bardzo często. Zaczniemy jednak od tworzenia. Tutaj tworzenie jest bardzo proste, potrzebujemy czasowników, gdzie zamiast mas wrzucamy sodes. I tak dzieje się w każdej grupie. Na przykład grupa pierwsza furu, furimasu, furisou desu. Grupa druga ochiru, ochimasu, ochisou desu. Oraz grupa trzecia opcjonalnie suru, shimasu, shisou desu. Wszędzie to des jest opcjonalne, bo ono nadaje tylko grzeczności. Tak więc sama ta konstrukcja może po prostu kończyć się samym sou. I teraz zastosowania. Zastosowanie numer 1, czyli to, które mówiliśmy na wstępie, to jest opisanie takiego wrażenia, że mamy wrażenie, patrzymy na coś, że zaraz coś się stanie. Po polsku właśnie mówimy, że o, zaraz ten budynek się zawali, albo o, ta kawa zaraz spadnie, a po japońsku po prostu powiemy ano biru ga taoresou, albo kohi ga ochisou. Drugie zastosowanie nazwałem prognozowanie bliższe, czyli patrzymy na daną sytuację, ale nie ma takiego wrażenia, że to zaraz już za chwilę się stanie, tak jak z tym budynkiem, ale że będzie to jakby w najbliższym, niedługim czasie. Czyli na przykład patrzymy na zachmurzone niebo i tam, gdzie po polsku powiedzielibyśmy, o, niedługo pewnie deszcz będzie padać, zaraz chyba będzie padać, po japońsku powiemy ame ga furisou, ame ga furisou desu. Albo patrzymy na dogasające ognisko i chcemy powiedzieć, że o, ogień zaraz zgaśnie, a hi ga kiesou desu. Trzecie zastosowanie jest to prognozowanie dalsze, czyli patrzymy na jakąś sytuację, analizujemy i jakby przewidujemy, prognozujemy, że w niedługim czasie, ale dłuższym niż te dwa pozostałe, czyli na przykład w następnych tygodniach, miesiącach coś się stanie, prawdopodobnie. Czyli na przykład patrzymy na wykres i stwierdzamy, prognozujemy kotoshi gasoline no nedan ga agarisou desu, czyli w tym roku, w tym najbliższym, wygląda na to, że cena paliwa się podniesie. I czwarte zastosowanie to jest takie coś, co ciężko wyjaśnić. Jest to takie przeczucie co do swoich najczęściej czynów. I tu chciałbym przytoczyć taką prawdziwą sytuację z rozmowy z Japończykiem. Wyglądała ona w ten sposób. Zapytałem, jak tam idzie nauka języka polskiego. Polandogo no benkyou wa dou desu ka? I dostałem w odpowiedzi akirame sou desu. Czyli ta osoba, ten Japończyk, Czuł w sobie, że chyba da sobie spokój. Akirameru to jest poddać się i tutaj so jest jakby pokazanie, że mam wrażenie, tak dosłownie mam wrażenie, że chyba sobie odpuszczę, że chyba się poddam. Więc tej gramatyki można używać, kiedy mamy wrażenie, że coś zrobimy, coś z nami się stanie i wtedy pokazujemy to poprzez tą konstrukcję. Drugi przykład to pytanie kogoś właśnie o to, jak myśli, jak uważa, jak się czuje z daną sytuacją. Taki przykład. Ashita no party korare sou? Czyli jak myślisz, jak ty czujesz, czy dasz radę przyjść na jutrzejsze przyjęcie? Kiedy pytamy o to drugą osobę, to jest takie jak myślisz, czy dasz radę przyjść. Jest to użycie bardzo potoczne i może nie tak często występujące w zwykłych podręcznikach, a jeżeli chcesz wiedzieć, jak to wszystko ma się do gramatyki yodes, która też często tłumaczona jest, że wygląda na, to zapraszam do tego filmu.